Dzień sto dziewiętnasty podróży autostopem z Polski do Japonii. Rano za każdym razem ktoś mi przynosi herbatę i śniadanie do łóżka, a wieczorem kolację. Albo są to talibowie, albo jest to afgańska rodzina, na której ogródku się rozbiłem. Nie wiedząc oczywiście, że to jest ich teren prywatny. Rano bardzo się zdziwili i zarazem bardzo się ucieszyli. Codziennie przynoszą mi na śniadanie i kolację herbatę, domowe jedzenie afgańskie, czyli głównie ryż z mięsem i chlebem. Pozwiedzałem trochę okolice i pochodziłem po górach. Znalazłem bardzo piękne punkty widokowe.
Se, do, jek. Spaceruję sobie po górach Afganistanu. Jakiś pan zaprosił mnie do wioski na herbatkę, ale powiedziałem dziękuję, tashakor, bo już bym dzisiaj trzecią pił. <laughs>
Kontynuuję swoją przechadzkę po górach afgańskich. Mam nadzieję, że nie natknę się na żadną bombę po wojnie, ponieważ Amerykanie z talibami walczyli właśnie w tych górach. W wyżej położonych wioskach śnieg, a tam na dole dzieci grają w piłkę nożną.
Śpię sobie pod namiotem w górach w Afganistanie i rodzinka afgańska przyniosła mi jedzenia dużo. Tutaj z restauracji jedzenie, chleb, cały dzbanek herbaty, także coś niesamowitego.
Jeszcze parę fotek i widzimy się w następnym odcinku. Dajcie znać, czy chcielibyście odwiedzić to miasto.